W dzisiejszym odcinku zrobimy naprawdę bardzo fajną rzecz, ponieważ zobaczcie, co kupiłem. Kupiłem sobie nowy karnet zadymiarski w nowym sezonie w Brawl Stars. No, odebrałem normalnie cztery rzeczy, więc no poczekałem specjalnie na was, żeby nie odbierać całego tego karnetu oraz spróbujemy ulepszyć mojego ulubionego nowego zadymiarza, czyli Draco. Brakuje mi w sumie niewiele do tego, żeby wbić jedenasty poziom na nim i żeby kupić sobie jakieś tam gadżeciki i żeby po prostu jakoś lepiej to wyglądało. Także dzisiaj zrobimy naprawdę, naprawdę sporo, więc oglądajcie odcinek do końca i napiszcie y, może swój nick z Brawl Stars w komentarzu, to wtedy wybiorę parę osób i może im coś dam, albo ich pozdrowię na odcinku, więc koniecznie, koniecznie napiszcie. I słuchajcie, Draco, no to jest oczywiście moja ulubiona postać i słuchajcie, ja tutaj mogę sobie w sklepie, o patrzcie, to chodzę sobie w sklep, o i mogę sobie normalnie za darmo odebrać rzeczy, które mogłem sobie, wiecie, które zakupiłem po prostu w e, sklepie wcześniej za te sto dwadzieścia złotych, czyli tego Draco, i mogę sobie teraz normalnie odebrać, patrzcie, skina, Mroczny Rycerz Draco. O, mam lekkie lagi, ale patrzcie to, otwiera mi się i mam nowy Mroczny Rycerz Draco. Patrzcie w ogóle, jak on wygląda, ten czerwony taki dinozaurek i w ogóle jakiś taki wampir, a nie, w sumie no rycerz, no w sumie to wygląda to jak rycerz, więc sobie go od razu może wyposażymy. O, i pięć tysięcy błyskotek za darmo, no to super, no to oczywiście pięć tysięcy błyskotek trzeba odebrać, ale co to w ogóle jest? Patrzcie to, mogę sobie hiperdoładowanie do Colta kupić, no ja niestety Coltem za bardzo nie gram. E, tutaj jest buntownik Mortis w ogóle w sklepie, nowy zadymiarz kieł, co? Jest nowy zadymiarz? Nie gadaj, dobra widzowie, jak chcecie, żebym wypróbował nowego zadymiarza kieł, to wszyscy teraz zostawiajcie łapeczkę do góry, to w następnym odcinku kupuję nowego zadymiarza kieł i mam nadzieję, że jest, będzie on po prostu bardzo fajny, będziemy go testować i mam nadzieję, że będzie on w ogóle bardzo super. Patrzcie, mogę sobie kupić tutaj monetki, e, ale czy mogę sobie coś, są jakieś fajne tutaj... Mm, O, tu jest bardzo fajna atrakcja, ale niestety nie mam tyle ge- gemów. Dobra, szybko otworzymy zaraz karnet i będę mógł sobie normalnie gemiki otworzyć. O, patrzcie, niedługo może Spike'a będę mógł w ogóle odebrać. Miałem jakieś lagi, lagi w tym Brawl Starsie, coś ten Brawl Stars mi laguje ostatnio, no nie wiem, nie, czego, czym to jest spowodowane. Ale dobra, słuchajcie, więc w tym momencie, w tym momencie normalnie wchodzimy sobie w karnecik i odbieramy sobie wszystkie rzeczy, które mamy w karnecie zadymiarskim. W ogóle, co my w tym karnecie mamy? Bo kupiłem ten karnet zadymiarski plus i nawet nie spojrzałem, co my w nim do odebrania w ogóle mamy. W ogóle zobaczcie, jaki fajny spray, pas jeden, dwa, trzy, cztery. Bardzo mi się podoba ten spray. Odblokuj dowolnego zadymiarza to oczywiście standardowo. E, odznaki, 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 odznaki. E, o, jest, patrzcie, to jest to. Haker Brock, ej, ale fajny skin do Brocka, patrzcie tu, będę mógł być normalnie hakerem Brockiem, czajcie, to niesamowite, dobra, to naprawdę, naprawdę superanckie. E, no i patrzcie, to są trzy skiny w sumie do Brocka w tym karnecie, więc jeśli ktoś lubi Brocka, to na pewno będzie dla niego to super, dobra. E, o nie, poczekajcie, muszę kupić sobie jakiś skinek, więc wiecie co, możemy sobie kupić może do Bu jakiegoś skinka, czekajcie, któryś jest taki do Bu fajny. O nie, ten za błyskotki jest, on jest taki średni, osa Bu jest E, taki, mm, taki mech, tak nie podoba mi się w miarę. E, może jakiś taki mecha. O, wiecie co, dobra, kupię sobie może tego. On wygląda dosyć tak zwyczajnie, ale wygląda dosyć spoko, więc sobie może go kupię. Będę miał skina do Bu, bo również Bu lubię sobie grać. W ogóle co to jest? Super cel, make autorstwa, koncepcja. Aha, czyli tu ktoś skina zrobił takiego, wow, ej dobra. Czyli ktoś zrobił skina i po prostu mogliśmy go takiego, i po prostu dodali go do gry, dlatego jest jego nazwa. No mi się to bardzo, bardzo podoba. E, dobra, e, więc odbieramy sobie rzeczy z karnecika, patrzcie, to monetki. Te monetki na pewno mi pozwolą ulepszyć mojego Draco do maksymalnego poziomu. Będę miał wtedy najlepszego zadymiarza Draco z nowym oczywiście skinem rycerza i będziemy musieli go przetestować. Patrzcie, to Star Dropik, ale no Star Dropik niestety był bardzo słabiutki. Dobra, odbieramy sobie, o, pyk, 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 spike, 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 błyskoteczki, oczywiście Star Dropik i bardzo rzadki pięćdziesiąt tych, no nie za dużo. O, ale klejnoty są. Klejnoty do odebrania oczywiście bardzo fajne, e, dzięki czemu po prostu będzie może nam się udało kupić niedługo tą nową postać. A jeśli nie, to po prostu doładuję sobie gemiki i sobie ją na pewno kupimy w następnym odcinku, także oglądajcie odcinki, pamiętajcie do samego końca, bo naprawdę, naprawdę dużo się będzie teraz działo w Brawl Starsie. Dobra, weźmiemy sobie to punkty dowolnego zadymiarza. Tych punktów potrzebuję naprawdę wiele, żeby sobie ulepszyć właśnie tego mojego zadymiarza Draco. Patrzcie, to bardzo rzadki Star Drop, ale nic tutaj fajnego w sumie nie mam, bo są tylko podwajacze P D. E, ale zobaczcie, że mam tutaj kolejne e, kredyty, żeby odblokować Spike'a. No chcę sobie zablokować tego Spike'a, bo szczerze wam powiem, nigdy Spike'iem nie grałem. Dobra, odbieramy sobie rzeczy z karnecika nowego. W ogóle dajcie znać, czy wy macie może taki karnecik. To mnie właśnie zawsze bardzo ciekawi, czy wy kupujecie zawsze jakiś karnet? Ja sobie kupuję zawsze karnet. E, bo karnety w Brawl Stars dają naprawdę sporo. No jeszcze jestem na trzydzieści dni. No dobra, e, no wiecie co, no póki co jest troszeczkę lipa, bo i skończyły mi się już wszystkie darmowe rzeczy z tego karnetu zadymiarskiego, ale oczywiście nic nam nie szkodzi na przeszkodzie, żeby wejść teraz na Draco i żeby sobie go troszeczkę ulepszyć, więc pyk i pyk i mamy maksymalny poziom dla Draco i zostało mi tysiąc siedemset monet. I co my możemy za to kupić? Gwiezdna moc, nie za bardzo nam to y, będzie y, jakby mm, pasować. Zobaczymy, czy może jakieś wyposażenie sobie wy-, wyposażenie w ogóle możemy dwa, ale brakuje mi troszeczkę monet. Więc wiecie co, wyposażenie standardowo kupię sobie może tarczę, bo tarcza będzie chyba y, w porządku. I zobaczę, jakie to są dwa, dwie gwiezdne moce, bo w sumie ostatnio patrzyłem i nie wiedziałem, co było lepsze, ale w ogóle tu, zobaczcie, ogólnie stwierdziłem, tak sobie jak y, oglądałem sobie u innych youtuberów, na przykład u Wojana, to zobaczyłem, że Wojan kupił w ogóle to i mówi, że to jest mega dobre. I wiecie co, i w sumie będę na to zbierał, żeby mieć te tysiąc monet i sobie kupić to, ale chcę sobie ogarnąć te e, gwiezdne moce i mi się zdaje, że smocze solo przywraca dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt punktów życia będzie super opcją, żeby sobie po prostu to odblokować.
A potem sobie jakieś na przykład odblokujemy jakieś kolejne wyposażenie. No dobra, patrzcie, to mamy tutaj Draco, ale super. W ogóle jakieś zadanie mogę tutaj z nim zrobić, więc sobie po prostu zagramy Draco, a może uda nam się jeszcze po prostu zdobyć expa na kolejne rzeczy w karnecie. No nie obraziłbym się, szczerze bardzo bym chciał, żebym jakieś kolejne rzeczy w karnecie mógłbym sobie odebrać, żeby po prostu bardziej się rozwinąć. Dobra, słuchajcie, trzy, dwa, jeden i lecimy dalej, lecimy, lecimy, lecimy. O, oczywiście, patrzcie, to lecimy na sam środek, w ogóle jaka mapa fajna będzie po tego Draco. Dobra, super, patrzcie, już mam dwa stardropy. Dobra, może mi się uda zgarnąć tylko te stardropy. Kurczę, nie trafiłem za dobrze. O, dobra. Te dwa stardropy ogarnięte, tylko trzeba, czy tutaj nikogo nie ma jeszcze. Ej, dobra, nie, ja muszę, nie trafiłem. E, będę musiał sobie zebrać te stardropy. Co to w ogóle się zatrzęsło wszystko? Ja chcę w ogóle jak najwięcej tych stardropów zdobyć, bo zobaczcie, jak będę miał teraz tyle stardropów, to ja normalnie będę mógł na, na hita będę jakiś miał. Patrzcie to, na hita. Dobra, leżysz. O, ej, ale on mi obrażeń też dużo zadał. No to było w sumie całkiem niezłe. Dobra, patrzcie to. Nie trafiłem! Nie trafiłem, jak ja nie trafiłem tego kostka. Dobra, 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 żeby go trzymać trochę też na... O nie! Szybko! Szybko! Dobra! Nie, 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 nie! Dobra, Jezu, jaki to był fart, jaki to był fart, mam du- bardzo dużo, ale muszę poczekać. Zostało tylko trzech zadymiarzy. Jezu, ale to był fart, niesamowite, zostało mi tak mało życia. O, pokonali się nawzajem. Dobra, widzicie, ale super, wygrana. Pierwsza wygrana nowym moim Draco. Ja nie mogę, to jest normalnie nielegalny, normalnie nielegalny, legendarny zadymiarz w Brawl Stars, bo naprawdę jest on przemocny i szczerze, no ona powinna być jakoś zmniejszona, bo moim zdaniem ta postać jest po prostu za mocna, no i no nie da się inaczej tego nazwać, po prostu ta postać jest po prostu za mocna. Dobra, zagramy sobie jeszcze jedno starcie i zaraz zobaczymy, może dodali jakiś nowy tryb, którego wcześniej nie było. To bym chciał zobaczyć na pewno. W ogóle zobaczcie, to jest, to jest takie nowe, ładne, e, jak to się nazywa, tło e, wchodzenia. E, dobra, lecimy. O, teraz są a, jakieś takie zwykli gracze. W ogóle mam brąza, więc trochę mi się nie podoba to, ale poczekajcie, tutaj jest jakiś taki ziomeczek, ale dobra, czy może jest tu coś? Tylko tu nie ma. Nie, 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 szybko. Dobra. Mam mało bardzo, nie, dobra, to jest mój koniec, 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 to jest mój koniec. Muszę się troszkę odrodzić. To jest mój się... Nie. Dobra, dobra, ale ja wezmę sobie od razu te stardropy. Od razu wezmę stardropy, czekajcie, czy jest tutaj może... O nie, o nie, o nie, dobra. Ja muszę zrobić, ja muszę troszeczkę poczekać, bo tak to mam tu taką lipę, że to jest... Dobra. Dawaj, dawaj. Dawaj, mam go, mam go, mam go. Szybko, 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 stardropy. Dobra, nie, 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 padam, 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 padam. Znowu. Kurczę, zobaczcie, pięćset trzydzieści tysiąc życia mu zostało. Ja nie mogę, dobra, teraz akurat to jest mój błąd. No i no, podniosłem porażkę, no niestety byłem siódmy, więc w sumie ranga zero, w sensie nie dostałem nic kompletnie, żadnych rzeczy, ale dostałem jakieś tam mm, rzeczy w mm, w misjach, więc fajnie. O, patrzcie, Star Drop, bardzo rzadki Star Drop, taki Star Drop mi się bardzo podoba. Dobra, wydarzenia, czy są jakieś wydarzenia, które moglibyśmy przetestować, że jest rankingowe, czy w sumie mógłbym zagrać rankingowy, pierwszy rankingowy w tym sezonie, tylko czy zobaczymy, czy będę mógł zagrać sobie z moim Draco, czyli moim nowym ulubionym zadymiarzem. Bardzo bym chciał, e, nie spojrzałem, jaka była mapa, ale też za bardzo nawet nie wiem, czy mogę zagrać Draco, czy mogę zagrać Draco, czy mogę, mogę zagrać Draco, patrzcie, wybrałem szybko Draco, super, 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 super. Dobra, zagram sobie Draco i zobaczymy, jak mi pójdzie. Co my w ogóle mamy teraz za e, nagroda? trzy na trzy. Zbieraj gwiazdki dla swojej drużyny, pokonując graczy. Okej, czyli mi się zdaje, że nawet Draco może być tutaj spoko, chociaż ta mapa jest taka... Mm, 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 ona jest taka na daleko, trochę mi się to nie podoba. Ale co z tego, co z tego? Draco jest mega dobrym zadymiarzem, więc e, trzeba po prostu będzie się... Tutaj patrzcie, patrzcie, czekaj, tylko żeby... O, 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 zebrałem, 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 dobra, masz, masz! Dobra, pokonany, S, dobra, pokonany. Pokonany, znowu pokonany, on cztery gwiazdki już, ty. Ty, dobra, nieźle, nieźle. Ej, ale gościu rzucił bombeczki. Ale gościu rzucił bombeczki, wiecie co? Ja może zrobię sobie, dam, dam sobie gadżecik. Dobra. Dobra, i patrzcie teraz to, wbijam, o nie, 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 dobra, dobra, tylko żeby nie dostać bombeczek, żeby nie dostać bombeczek. Ja mam, o patrzcie, nie, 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 dobra. Dobra, lipa, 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 jest problem, jest problem, jest problem, muszę się szybko zregenerować. I biorę to, super moc, super moc, dobra, i so, super mocą nawalam, super mocą nawalam. Ja nie mogę, dobra, nie, zepsułem, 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 zepsułem. Szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko. Nie, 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 straciłem super gwiazdki, straciłem gwiazdki. Ja miałem ich naprawdę dużo. Kurczaczki, ale moja drużyna jest, ma dwadzieścia jeden, super, ale było mega blisko w ogóle, żebyśmy to przegrali. Zrobiłem dwadzieścia siedem tysięcy obrażeń i trz-, nie, to nie. Bo tylko osiem tysięcy dziewięćset zrobiłem, ale bardzo co, no za cztery razy ich pokonałem, więc w sumie nie było aż tak tragicznie, jak myślałem, że może być. Dobra, słuchajcie, ja chcę zobaczyć, ile mi brakuje, żeby tutaj zdobyć, o, czterysta na przykład, dobra, czyli musimy sobie zagrać jakieś tutaj może zbiorę klientów albo napad. Draco na napadzie jest naprawdę super i Draco jest naprawdę git, ale już zauważyłem, że ten gadżet, który dawałby mi nieśmiertelność na dwie sekundy, byłby tutaj bardzo, bardzo przydatny, bo jak widzieliście, no obecnie troszeczkę mm, zła, słabo zagrałem tym Draco, no nie ma co ukrywać, po prostu no Draco jest postacią, która jest mocna, ale trzeba też umieć nią grać i no nie po prostu no słabo zagrałem tym Draco, ale zobaczcie, że tutaj no nie podoba mi się troszkę ta mapa pod ten napad, bo zobaczcie, jak ona wygląda, ona jest taka, że jak ktoś jest na, na faktycznie na jakoś mega, yy, patrzcie, dobra, muszę pokonać go, bo tak to jest lipa, dobra, pokonaliśmy go, ale jak ktoś faktycznie jest, o nie, dobra, kruk, nie, żebyś mnie nie trafił kruk, żeby mnie nie trafił kruk, bo dostanę, yy, jak to się nazywa, mm, dobra, trzeba się schować, trzeba się schować, mhm. I patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Ja biorę sobie super moją moc i nawalam ich od razu. Patrzcie to, ta super moc jest w ogóle mega genialna na napad, bo zobaczcie, jak ja dużo zabieram na jednym jakby tym, od razu zabieram wszystko, strasznie dużo zabieram im, więc sobie, o patrzcie to, pyk, dobra. Oj, teraz mnie pokonają, teraz mnie pokonają, ale zobaczcie, zadaję im sześćdziesiąt pięć procent, więc naprawdę mega dużo.
tych e, życia ich skarbca, więc no to akurat mi się bardzo opłacało, tak mi się zdaje. Tylko żeby oni tutaj podeszli. Patrz, masz. O nie, nie trafiłem w niego! O nie, lipa, ej, bo on skacze jak małpka! On skacze jak małpka, małpka, masz. No nie, nie mogę, nie gadaj, że nie trafiłem jeszcze. Nie gadaj, że nie trafiłem, nie gadaj, że nie trafiłem. Dobra, masz. Dobra, koniec, dobra, pokonałem cię. Ale teraz ciebie trzeba pokonać, kruku. Dobra, i teraz mamy już skilla naładowanego. Załaduję sobie może tylko y, ty gadżecik, żeby sobie podrzucić tego następnego zawadiakę. I masz to. Dobra, dostali mocno! Bęcki, bęcki! Dobra, bęcki dostali to, tylko żeby unikać tych strzał. I zaraz patrzcie to, dobra. Odpalam, odpalam. O nie, o nie, lipa, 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 jest problem, jest problem, jest problem, jest problem, jest problem, jest problem, duży problem. Jak najwięcej, dobra, dwadzieścia procent mają, to teraz piętnaście procent mają, dwanaście procent mają, to już w ogóle teraz nie mają w ogóle za nami szans. Teraz to w ogóle Lolo i spółka ich pokonuje w trzy sekundy i będzie mieli, będą mieli duży problem, będą mieli duży problem, no i podejdę, patrz to! No nie, ale odskoczył, dobry jest ty. Naprawdę jest całkiem niezły, dobra, pyk i, o dobra, jest całkiem niezły i puk. I puk, i dobra, biorę specjalną umiejętność, biorę specjalną umiejętność, dobijamy to, dobijamy to, dobijamy, koniec, let's go! Pięknie, pięknie, wyszło tu naprawdę, naprawdę superancko, mówię. Na napad ta postać jest świetna, patrzcie, to mam gwiazdę gry, no pięć eliminacji mam, trzydzieści pięć tysięcy poko-, tutaj damage'a. O, i dostałem, patrzcie, zrobiłem dwa zadanka. Wygraj bitwy trzy, wygraj bitwy trzy, bardzo mi się to podoba, ale chyba mi zabraknie, żebym odblokował sobie kolejne y, te rzeczy. Patrzcie to, zabrakło mi, e, nie zabrakło mi, mogę sobie wziąć sobie nową odznakę i mogę sobie zrobić oczywiście Star Dropika, ale Star Dropik będzie rzadki, więc niestety lipa. Ale zobaczcie, niedługo, niedużo brakuje, żeby mieć gemiki, a jeśli chcecie, to w następnym odcinku będziemy sobie sprawdzali nową postać Brawl Stars, czyli będziemy sobie sprawdzać kieła.